Kuba Jędryka, InTheCage.pl. Jesteśmy w Warszawskim Centrum Atletyki. Już w tą sobotę gala Strife w Piotrkowie Trybunalskim, a ze mną bohater co-main eventu Mateusz Kisielewski. Witam.
Witam wszystkich, witam.
No to co, trochę zmian, finalnie co-main event. Jak ty się w tych wszystkich perturbacjach troszeczkę odnajdujesz?
To znaczy tak, zostałem zmienionego przeciwnika. Ogólnie szkoda, bo miałem mieć fajną walkę z Karolem Wesslingiem. Wypadł mi z walki, ale myślę, że spoko, też jest zastępstwo takie okej, naprawdę cieszę się też z tego, bo jest taki rywal, że też się będę mógł fajnie pokazać. Jest okej, fajnie. Federacja stanęła na wysokości zadania, kogoś tam znaleźli, Kamila Smentocha też. Jest fajnie, że wziął tą walkę, bo chyba 3 tygodnie przed, także też nie miał dużo czasu na przygotowania, spoko ogólnie, fajnie, cieszę się.
No właśnie, bo jak ty się z tym czujesz, że jednak przygotowywałeś się pod innego rywala i no 3 tygodnie to już jest dosyć krótki okres, żeby gdzieś tam rozpracować przeciwnika, a też myślę, że stylistycznie troszeczkę inni zawodnicy, więc pytanie, czy ty się przygotowywałeś konkretnie pod zawodnika, czy w miarę jesteś przygotowany tak uniwersalnie, powiedzmy?
Właśnie chciałem powiedzieć, że jestem przygotowany w sumie na wszystko. Inny, w ogóle totalnie inny zawodnik stylowo to jest, bo Karol Wessling raz, że w ogóle inne warunki fizyczne mają, bo ten jest bodajże trochę wyższy chyba i taki bardziej mojej budowy jest Kamil.
No chyba jeszcze ciut wyższy od ciebie nawet chyba sprawdzałem.
Albo nawet wyższy może być właśnie. I Karol jest niski i taki bardziej krępy, nie? Więc są totalnie inni zawodnicy, ale jak mam być szczery, to Kamil mimo tego, że jest mocnym zawodnikiem bardzo i ja uważam, że ten partner ma fajny też i tak dalej, ale ja pasuje mi stylowo. Moim zdaniem pasuje mi stylowo i jest okej. Także nawet się nie zastanawiałem sekundy, mówię, bierzemy to. Fajnie, że ogarnęli i lecimy z tym, nie? Żeby chociaż, żeby nie było przestoju. Nie lubię mieć sytuacji, że powiedzmy, tu jestem w przygotowaniach, praktycznie końcówka, a tu jest koniec i nagle trzeba zejść z tego znowu w roztrenowanie. Także te zastępstwa jest jak jest, taki jest sport, nie? Każdemu się może zdarzyć, że kontuzja gdzieś tam się przydarzy na treningu, to jest taki sport, że ostatnie sparingi mogą spowodować tak naprawdę najwięcej czasami szkód już na zmęczeniu.
No, Marian Ziółkowski pokazał, że nawet rozgrzewka <laughs> przed samą walką może spowodować.
Tak, naprawdę, to jest mega pechowe, bez kitu. Ja też kiedyś rozgrzewałem się do jakiejś walki, nie pamiętam, która to była walka, rozgrzewałem się i dostałem palca w oko i na walce już byłem taki... Zestresowałem się tym ogólnie, że mogę gorzej widzieć, że zaraz coś wyłapię, nie? Ale koniec końców wygrałem, ale no takie niepotrzebne to było, nie?
No mogło trochę utrudnić. No czyli rozumiem, że nie przygotowywałeś się konkretnie pod rywala i jakby jesteś gotowy na to, że tutaj Smetoch będzie w stanie czymś zaskoczyć mimo wszystko.
Jestem gotowy, myślę, że może zaskoczyć, bo to jest taki ogólnie, on jest nieprzewidywalny też, nie? To jest taki gościu, że z tego co widziałem, jak miał oceniać, On sam nie wie, co uderzy, taki jest nieskoordynowany, ja też tak podobnie można powiedzieć walczę. Także nie. Także przygotowania uniwersalne. Myślę, że zrobiłem takie po prostu mocne przygotowania, żeby wyjść w najlepszej wersji swojej. No bo ja też nie mogę się skupiać na tym, co umie rywal. Ja zawsze wychodzę z założenia, że ja muszę skupić się na tym, co ja umiem dobrze i ja muszę narzucić to, co będzie się działo w walce, a nie to, że ja będę się dostosował do niego, bo on ma, załóżmy, mocny parter, to ja muszę teraz parter robić, albo wybrony tylko pod niego. W parterze będziemy się bić, będzie dobrze dla mnie, bo ogarniam parter. W stójce się będziemy bić, będzie fajnie i moim zdaniem jest szansa, że skoro jest dwóch parterowców, to będzie stójka, no nie? Bo to jest częste bardzo w MMA.
No tak mawia klasyk.
No tak mówię klasyk po prostu, nie? Także bardzo możliwe, że tak też będzie. Ciekawe, ciekawe. W sobotę właśnie się dowiemy wszyscy, nie?
No to, bo mówisz właśnie o tym, że on sam czasem nie wie, co uwierzy. Ja z swojej perspektywy wprawdzie z samych amatorskich treningów, ale mam wrażenie, że z takimi zawodnikami czasem się najciężej walczy, kiedy nie wiesz totalnie, czego się spodziewać, kiedy to jest nieułożony zawodnik, a już w ogóle kiedy on zaczyna swoją przygodę ze sportami, przynajmniej mówię, z mojej perspektywy. Czy to jest coś w tym, że w takim wypadku właśnie to może być jakiś taki element utrudniający?
Jasne, że tak, nie? To jest szczerze, ułożeni zawodnicy są niebezpieczni, bo mogą, wiadomo, potrafią się złożyć do ciosu, mocniej jakoś gdzieś tam uderzyć, tą kombinacją jakąś taką wejść, która będzie po prostu mocna i tak dalej, ale zawodnik, który jest niepoukładany, ale powiedzmy, no jest na poziomie zawodowym już, nie? No to jest w stanie wyczarować z jakichś dziwnych pozycji dziwne poddania, jakieś dziwne ciosy z różnych kątów, nie? Na przykład, nie wiem, uderzy prawego na brzuch i zaraz idzie high kick, nie? Takie dziwne rzeczy, nie? Wiecie, o co chodzi. To jest ciężkie, to jest ciężkie, jest nieprzewidywalne i trzeba być po prostu mega sfokusowany, skoncentrowany. Nie można być w walce nieobecny, nie? Że powiedzmy wchodzę do walki, ale jestem wyluzowany, bo tam wiem, że jestem gdzieś lepszy i gdzieś tam dostaję zaraz jakiegoś dziwnego kąta i już może być po wszystkim. Jeden cios, małe rękawiczki i jest, później trzeba wracać, nie? Ja też tak zrobiłem na ostatniej walce, że za bardzo wszedłem za luźno. Chciałem być wyluzowany, wszedłem za luźno i dostałem karę w postaci dwóch knockdownów w walce, nie? W pierwszej rundzie.
No czyli w sobotę możemy spodziewać się niespodziewanego.
Myślę, że tak. Myślę, że na pewno. Myślę, tak jak powiedziałem, ja bym sobie życzył, żeby, jakbym miał sobie życzyć, nie? Oczywiście tego, żeby to się działo w stójce, a jak będzie, no to jestem gotowy na wszystko, więc będę po prostu reagował na to, co się dzieje w walce, ale mi się marzą takie właśnie boje, żeby to się fajnie było miłe dla oka. Nie ukrywam tego, że ja lubię te walki dawać efektowne. Chciałbym, żeby to było efektowne w moim wykonaniu, a nie tylko gdzieś tam, powiedzmy, zwycięstwa poprzez przeleżenie, nie? Nie, że to jak gdzieś tam dyskredytuję takie zwycięstwo, no bo to dalej jest zwycięstwo. Masz to zielone oczko, dalej masz to zwycięstwo, masz tą jedynkę znowu.
Na zwycięstwach, ale no gdzieś tam musimy też walczyć tak, żeby to się podobało, bo to jest istotne. Żeby te walki dostawać i żeby pieniążki były później też, nie?
Czyli rozumiem, liczysz na bonus po tej walce.
No oczywiście, że tak. Słyszałem, że są jakieś fajne bonusy, więc tam gdzieś tam sobie zacieram rączki już. Fajnie by było coś tam przytulić grosza, bo to się przełoży na przygotowanie następne. Gdzieś tam szykujemy się następna walka, po tej walce mogę powiedzieć już. Nie mogę powiedzieć wszystkiego, mogę powiedzieć trochę.
Ale też Strife?
Nie, nie Strife jest mocna. Jeszcze nie mogę na tyle powiedzieć, ale mogę powiedzieć tyle, że będzie naprawdę duże wydarzenie. Mocne, duże, fajne wydarzenie i tam będzie co oglądać. Naprawdę będą fajni zawodnicy też na gali, bo już mniej więcej jestem wtajemniczony, ale nie mogę, tak jak mówię, nie mogę zdradzić tego, nie?
Zaciekawiłeś, myślę, widzów i mnie również.
O to chodzi właśnie, nie? Mam nadzieję, że ludzie gdzieś tam będą szperać. Podejrzewam, że niektórzy już gdzieś z tego klimatu wiedzą, co to może być, no ale naprawdę jest duże wydarzenie i mam tam już klepniętą walkę. Mam nadzieję, że tu się wszystko potoczy, że będę zdrowy po tej walce i będę mógł tam zawalczyć, bo naprawdę chciałbym być tego częścią. Fajne to będzie.
No, mam pewne podejrzenie, ale dobrze, ale przekonamy się już, myślę, w niedługim czasie. Najpierw sobota, no i ten najmniej przyjemny okres teraz przed tobą, tych kilogramów jeszcze troszeczkę jest?
Jest, ale taka w sumie szczerze, też rywal, ukłon w stronę rywala za to, że dał mi catchweight, czy dał mi, no dał w sumie sobie, ja mu dałem catchweight, można powiedzieć, ale i cieszę się z tego tak naprawdę, bo mi to zrobi naprawdę dużo roboty w tym, że po prostu te 2 kilo mniej to jest naprawdę 2 kilo niby, ktoś powie 2 kilo, nie? Ale to jest...
A te ostatnie 2 kilo zawsze w zawodnicy mówią, że najciężej.
Ostatnie te kilogramy są najgorsze i to po prostu ułatwi mi do tego stopnia, że naprawdę nie odczuję robienia tej wagi, mimo że wiadomo, jest teraz ten okres, że pijemy tą wodę i tak dalej, to wszyscy to przechodzą, ale to ścinanie na końcu nie będzie tych sauen, nie będzie tych wanien najprawdopodobniej u mnie, bo ja też jestem zawodnikiem drobnym, jak na moją kategorię wagową i po prostu tych kilogramów dużo nie muszę robić. Mam tak, że no zazwyczaj, często jest tak, że schodzi mi tylko przed jedną sauną, nie? No to teraz mi zejdzie w ogóle bez sauny, tylko po prostu samo odcięciem wody, powinna być waga. I tam ewentualnym jakimś drobną sauenką, nie wiem, 15 minut.
No, czyli rozumiem pozytywne nastawienie i co? I w sobotę też duże, duże nadzieje, duży apetyt.
Tak, myślę, że tak. I właśnie chciałbym tą walkę fajnie poprowadzić, żeby ona była, wiadomo, skupimy się na zwycięstwie, ale też żeby to wyglądało, nie? Przede wszystkim. Ja to lubię, ja to zawsze powiedziałem, zawsze to mówiłem w wywiadach, że ja chcę, żeby te walki kończyć przed czasem, nawet jeżeli się nie uda, tak jak ostatnio, to chciałbym, żeby po prostu dążyć do skończenia, żeby nie walczyć tak, żeby nie przegrać, tylko walczyć tak, żeby wygrać, żeby od samego początku było widać chęć zwycięstwa.
No, myślę, że to jest słuszne podejście, bo myślę, że tacy zawodnicy też są gdzieś tam właśnie nagradzani, nawet potem walkami, tak jak mówisz, no bo podając przykład taki bliski, bliski Polski Mateusz Gamrot, który no nie zachwycał Widowiskowymi walkami w UFC. Długo musiał czekać ostatnio na walkę, dostał zawodnika spoza rankingu, więc myślę, że to się, tak jak mówisz, przekłada potem na następne wyzwania.
Tak jest, właśnie teraz ta walka ostatnio. Myślę, że tak, ktoś tam powie, że no tutaj, ale to jest, on ma taki styl. I wcale on, uważam, że moim zdaniem, jako konesera, jako zawodnika, to jest efektowny styl zapaśniczy.
No to ta walka też nie była, mimo że była dużo kontroli, to nie była taka przeleżana, była dynamiczna, myślę, więc tutaj też trochę inaczej, ale no trzeba przyznać, że wielu fanów, zwłaszcza zagranicznych, trochę narzeka na Gamrota.
Tak, narzekają, ale teraz wypada zwrócić uwagę na to, że te jego zapasy są takie mocno ofensywne i on często przewraca w różnych kotłach, to fajnie wygląda, przechwytuje tę nogę za kostkę.
No nie, no pamiętam walkę z Tsarukianem, przecież to tam o dwóch zapaśników po prostu walka wybitna to była.
No to jest walka, która ogólnie złamała schemat tego, że walki zapaśnicze są nudne. To ta walka mi pokazała na przykład, czy mi pokazała. Ja wiedziałem, że mogą być takie fajne kotły, ale ludziom, powiedzmy, którzy się tam gdzieś mniej znają, interesują się, ale się nie znają, to mówią, kurde, fajne te zapasy, nie? No to myślę, że naprawdę spoko. To jest, ta walka też była spoko na przykład z tym Klejdem. Mi się podobała na przykład.
Tak, też tak uważam, że ona mimo, że była właśnie mocno zapaśnicza, to nie była nudna, mimo że no zdarzały się wcześniej takie walki, ale myślę, że tą trochę poszło lepiej, no czyli co? Czyli też nawet jak <laughs> będzie zapaśniczo, to możemy się spodziewać fajerwerków w klatce w sobotę.
Tak, będę tam starał się jakieś właśnie robić dziwne rzeczy. Ja właśnie znany jestem, przynajmniej na treningu. Na razie w walkach jeszcze nie pokazałem jakichś dziwac dużo, ale na treningu potrafię jakoś mocno zaimprowizować i to mi daje przewagę często właśnie, dlatego myślę, że to jest moja mocna strona też, nie? Także...
No to mówisz o tym zejściu za kostkę, to może akurat. <laughs>
A może właśnie. Uważaj, Kamil. <laughs>
No dobrze, no to w takim razie przekonamy się już w sobotę. Życzę oczywiście powodzenia, no i do zobaczenia.
Dzięki wszystkim, pozdrawiam. I co? Widzimy się w sobotę, tak jak tutaj powiedziałeś, i myślę, że naprawdę będzie co oglądać, bo są fajne walki. Nie tylko moja, tam jest dużo ciekawych walk. Z moich kolegów właśnie z WCA, Patryk Grabowski w main evencie, no jest dużo, dużo, dużo fajnych walk. Mimo tego, że dużo osób też wypadło z tej gali, to myślę, że każdemu znaleźli, tak to połączyli wszystko fajnie, że każdy, o, też jest jedna walka, o której chciałem powiedzieć, Demczur Dragański. Bardzo fajna walka ogłoszona, ja trenowałem z Bartkiem, z Wojtkiem się biłem, także wiem, jestem, bez kitu, jako fan też, jestem bardzo ciekawy, co tam się będzie działo, bo naprawdę mocna, mocna, fajna walka.
No to czekamy w takim razie i zapraszamy oczywiście do oglądania, do kupowania biletów i do subskrybowania oczywiście naszego kanału.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam.
Dzięki.